Cześć moje drogie osoby spod znaku barana, witam serdecznie, zapraszam na lekko odświeżoną, nowszą wersję horoskopu tygodniowego. Zobaczmy, jak będzie się on przedstawiał i co wyniknie z kart, które dla Was tutaj przedstawię. Dziękuję oczywiście za przepiękne komentarze, za to, że jesteście, no i że subskrybowaliście kanał. Zobaczmy zatem, jak będzie to wyglądało. Pierwsza kategoria, co zrobić, aby znaleźć dobrą relację, tak? Czyli dla singli, co zrobić? Trzy miecze. Co zrobić, aby być szczęśliwą, szczęśliwym w obecnej relacji? Cztery buławy. Czy znajdę dobrze płatną pracę? 8 pucharów. Czy będzie zadowolenie z obecnej pracy? Diabeł. Jak działać w finansach? Koło fortuny. Czy inwestować w gry losowe? Karta śmierci. Seniorzy tutaj tradycyjnie 3 denary. No i zdrówko pustelnik. I już patrzymy. Jeśli chodzi o kwestię, co zrobić, aby znaleźć dobrą relację, trzy miecze, wyzbyć się żalu, złych emocji, wspomnień i nie brać do siebie też pewnych słów czy pewnych sytuacji. Tutaj mimo wszystko powinniśmy porzucić właśnie dawne żale, smutek i nie brać naprawdę do siebie pewnych kwestii. Nawet jeśli się nie będzie coś udawało, to po prostu szukać dalej i tyle. Natomiast dawne żale, dawne rany zabliźnić i nie myśleć o tym, co było po prostu. Dalej. Co zrobić, aby być szczęśliwą, szczęśliwym w obecnej relacji? Cztery buławy. Bawcie się, wychodźcie, celebrujcie życie, zróbcie sobie jakąś uroczystość, pójdźcie właśnie w jakieś fajne miejsce, no w ogóle generalnie cieszcie się życiem, korzystajcie z niego. No i właśnie symbol zabawy, bycia też wśród innych ludzi może przynieść zadowolenie w naszej relacji. Dalej, czy znajdę dobrze płatną pracę? 8 pucharów. 8 pucharów to karta izolacji i tak naprawdę to dobro związane z aspektem dobrej pracy właściwie może się wiązać z tym, że będziemy chcieli iść na własną działalność, tak? Lub w ogóle porzucimy to, bo to jest pustelnik, to jest dla mnie ósemka pucharowa jest bardzo podobna do pustelnika, więc ona oznacza po prostu izolację lub pójście zupełnie inną ścieżką i właśnie założenie firmy, czy wejście na przykład w spółkę, ale jest to indywidualna decyzja. Czy będzie zadowolenie w obecnej pracy? Diabeł to karta lęków, zniewolenia. Możemy się czuć wykorzystywani lub mieć takie odczucie właśnie, że jesteśmy w potrzasku, że ktoś nas oszukuje, wykorzystuje, a więc To szczęście no nie będzie do końca odczuwalne mocno, ale my też możemy eskalować poprzez właśnie własne lęki. Tutaj to szczęście możemy sobie wywalczyć, tak? Tylko trzeba się uwolnić spod wpływów diabelskich energii, no i też złych myśli po prostu. Jak działać w finansach, koło fortuny, korzystać z okazji, natomiast uważać ewidentnie, jeśli idzie tendencja spadkowa, bo koło fortuny jest zmienne, <clears throat> więc jeśli no tutaj będziemy widzieli, że coś nam po prostu nie idzie, to zatrzymajmy się. Jeżeli mamy dobrą pasę, działajmy. Czy inwestować w karty, gry losowe, tak? Karta śmierci, generalnie karta transformacji. Coś będzie wymagało zmiany, moim zdaniem na ten moment być może nie. No i aspekt seniorów, 3 denary. Czeka Was jakaś współpraca, kooperacja, możecie budować śmiało przyszłość w jakiejś relacji, możecie dobrze się czuć w ogóle z ludźmi, możecie dostać jakąś ofertę pracy, no i Wasze finanse też będą w tendencji wzrostowej, a więc jest to dobry czas i inni ludzie też Wam będą w tym pomagać. Zdrowie, pustelnik, karta izolacyjna, zwróćmy uwagę na oczy, na plecy, kolana, sztywną postawę, możemy być unieruchomieni. No i jest to karta zwrócenia się ku na przykład naturalnym formom leczenia, odejście od czegoś, kogoś, od jakiejś terapii, zakończenie czegoś, skupienie się na sobie. Czasem karta tutaj depresyjna, gdzie możemy, czy powinniśmy nawet w jakimś sensie się oddalać od otoczenia, ale nie za długo, bo to jest w tendencji nie do końca dobre, jeśli jest zbyt długie czasowo. Tak więc zwróćcie na to uwagę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. I idziemy dalej. Idziemy do byczków. Witam serdecznie, drogie osoby spod znaku byka. Zapraszam Was na nieco lekko odświeżoną wersję horoskopu. Zobaczymy, jak ona się Wam spodoba, czy się spodoba. A tutaj w trakcie będziemy jeszcze coś w ogóle zmieniać. A więc zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Dziękuję za przepiękne komentarze, za super energię i subskrypcję kanału, ale też i łapeczki w górę, które dajecie. Super. No i zobaczmy, tak, co zrobić, aby znaleźć dobrą relację, tak, dla singli. Co zrobić? Co zrobić, aby być szczęśliwą, szczęśliwym w obecnej relacji? Dwójeczka mieczy. <clears throat> Czy znajdę dobrze płatną pracę? Pustelnik. Czy będzie zadowolenie w obecnej pracy? Kochankowie. Jak działać w finansach? 5 denarów.
Czy inwestować w gry losowe? As pucharowy, seniorzy, karta śmierci, no i tutaj zdróweczko tradycyjnie, giermek pucharowy. No i patrzymy na singli, co zrobić, aby znaleźć dobrą relację. Generalnie kierować się spokojem, wiarą, pokorą, a więc nie przyspieszamy, jesteśmy tradycyjni w tym, co robimy, nie narzucamy się też tak naprawdę, ale być może w kwestii na przykład poszukiwań dobrej relacji potrzebujemy jakiejś rady i warto by było z niej skorzystać. Dalej, co zrobić, aby być szczęśliwą w obecnym, czy szczęśliwy w obecnej relacji? Dwójeczka, no miecz, no jest to karta na pewno wskazująca na kwestię jakiegoś dokonania wyboru, a więc aby być szczęśliwą, szczęśliwym, trzeba po prostu dokonać wyboru, czy chcemy działać dla dobra relacji, czy zdecydujemy się na wyjście. No bycie takie między młotem a kowadłem, tak? Dojście do porozumienia z samym sobą odnośnie emocji, myśli jest kluczowym, by właściwie podejmować dialog i wykorzystać potencjał rozmowy, na przykład coś naprawić, zmienić po prostu, ale my musimy dojść sami ze sobą do konsensusu. Dalej, czy znajdziemy dobrze płatną pracę, pustelnik, izolacja. Niektórzy Was w ogóle nie będą szukać po prostu, a niektórzy z Was mogą chcieć na przykład założyć własną firmę, działalność. Będą myśleć o czymś, co jest związane z Waszą pasją, coś, co w przeszłości było gdzieś tam taką smykałką, myślą do robienia pieniędzy, ale teraz dopiero może zechcecie to robić. Natomiast jest to indywidualna decyzja, tak? Generalnie być może w ogóle nie będziecie szukać tej pracy, po prostu. Jak będziecie tutaj w tej obecnej pracy, tak? Czy będziecie zadowoleni? Także jakieś w ogóle generalnie wahania, trudne wybory emocjonalne, być, nie być, zrobić to, czy nie robić tego, przyjąć jakąś propozycję, nie przyjmować i bycie w obecnej pracy może wiązać się właśnie z dylematami. Cokolwiek robicie, decydujcie się, kierując głosem serca, bowiem właśnie głos serca odegra najistotniejszą rolę. Jak działać w finansach? 5 denarów. Niepotrzebnie się nie narażać mimo wszystko na straty. Tutaj też próbować odrabiać straty, tak? Piątka denarowa jest specyficzną kartą, bowiem mówi, że może nas spotkać strata, wydatek, ale też kombinować. Jak coś stracimy, to możemy zyskać, ale zyskamy, jeśli będziemy działać i szukać potencjału dosłownie będącego pod nogami, tak? Bo przed oczami, ale przez smutek nie widzimy na przykład możliwości.
Czy inwestować w gry losowe? As pucharów. Tak, w jakieś nowe gry, zdrapki, nowe gry, coś nowego, ale musi być to pod wpływem uczuć. O, czuję, że to może być fajne, tak? O, jakie fajne zdrapki, nie wiem, coś takiego generalnie związane z emocjami. Dalej, seniorzy, karta śmierci, zmiana, transformacja. Być może ktoś wróci do Was z przeszłości, w ogóle idzie zmiana, zmiana układów, zmiana nastawienia. No i tutaj niczego nie możecie być pewni, po prostu zmiana, tak? Często ludzie boją się tej karty, natomiast ona po prostu niesie jakąś bliżej nieokreśloną zmianę statusu, zmianę w relacji, ale też czasem powrót kogoś z przeszłości, kto jakby otworzy nowe bramy ku innej zupełnie przyszłości, bym tak powiedziała. Ale uważajcie na swoje finanse, bo mogą tutaj też się zmieniać i czasem oznacza to też wydatek. No i zdrówko, giermek pucharowy oznacza pomoc, naukę w kwestii zdrowia. Być może będziemy się czegoś uczyć, dowiadywać, jakby czytać o czymś w kwestii zdrowia naszego. Tak czy owak, karta pomocy, altruizmu, dobrej opieki. Zwróćmy uwagę na układ hormonalny, tutaj moczowo-płciowy, nerki. No i dobra karta, jeśli chodzi o kwestię badań okresowych, powinny wyjść dobre wyniki. No i generalnie możecie mieć też dobre samopoczucie. Czego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i idziemy dalej. A no idziemy do bliźniąt. Witam serdecznie, drogie bliźnięta. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na horoskop tygodniowy. Będzie to lekko odświeżona wersja. Zobaczymy w ogóle, czy Wam się spodoba. Jak coś, to jeszcze dalej będziemy zmieniać. I dziękuję oczywiście za przepiękne komentarze, cudowną energię, którą przekazujecie oraz subskrypcję kanału. No i zobaczmy, jak to zostało lekko edytowane. Co zrobić, aby znaleźć dobrą relację, tak? Królowa denarów, czyli dla singli. Co zrobić, aby być szczęśliwą, szczęśliwym w obecnej relacji? Dwójeczka mieczy. Czy znajdę dobrze płatną pracę? Sprawiedliwość. Czy będę zadowolona, zadowolona z obecnej pracy? Wieża. Tutaj finanse, jak działać w tych finansach? Kapłan. Czy inwestować w gry losowe? 10 denarów. Seniorzy 5 denarów oraz zdrowie władca. No i już patrzymy w aspekcie singli, czyli co zrobić, aby znaleźć dobrą relację. Królowa denarów, karta komfortu, wybrzydzania, dbania o swoje interesy i zwracania uwagi na szczegóły w relacjach, a więc tu na ten moment powinniśmy być pragmatyczni, poukładani, stateczni, mało emocjonalni, bardziej kalkulujący po prostu.
Dalej, czy będę szczęśliwa, szczęśliwy w obecnej relacji? Dwójka mieczy. Tak, ale musimy dojść do konsensusu sami ze sobą, bo możemy mieć bardzo wiele w sobie dylematów w kwestii relacji, w kwestii swojej postawy, czy jakiejś sytuacji. No i musimy dokonać właśnie tego dylematu, tak, przekroczyć jakąś granicę, zmienić nastawienie. Wszystko jest dostępne pod ręką, aby tylko jakby zdjąć przepaskę emocji i otworzyć się na to, co mówi rozum, a rozwiązania są dużo łatwiejsze niż się wydają, choć możemy być zaślepieni jakąś błędną, jedną, ograniczającą koncepcją. Dalej, czy znajdę dobrze płatną pracę, sprawiedliwość? Karta troszkę takiej zimnej wody, kubła zimnej wody, generalnie bądźmy ze sobą szczerzy, uczciwi, być może nie do końca jest to dobry czas. Raczej jest to karta uczciwości i takiego ważenia, oceniania racjonalnego. Myślę, że na ten moment nie. Dalej, czy tutaj będę szczęśliwy, zadowolona w relacji, w pracy, tak, w ogóle z pracy, tak, relacji w pracy i w ogóle z pracy. Wieża, karta zmian, zmiany układów, zmiany nastawienia, zmiany wszystkiego, co się będzie działo wokół, a więc możemy być przerażeni trochę tym, co się będzie działo. Idzie po prostu zmiana, rewolucja bliżej nieokreślona albo kłótnia, po której też będzie poczucie takiego zagrożenia lub niepewności. Dalej, jak działać w finansach kapłan? Tradycyjnie, spokojnie, pokornie, nie inwestować zbyt mocno w ryzykowne kwestie, mimo wszystko. Kierować się sugestią też mądrzejszych osób, tak? Może doradcy, może spotkamy się z prawnikiem, może spotkamy się z kimś, kto zna się właśnie na takich kwestiach, kto może nam pomóc. Natomiast generalnie ze spokojem podchodzimy, nie ryzykujemy niepotrzebnie. Czy możemy działać, inwestować ogólnie w grach losowych? 10 denarów ogólnie tak, ale w sprawdzone na przykład swoje takie liczby. No przy kapłanie my w ogóle generalnie jest to spokojne, stateczne, poukładane. No, puszczamy standardowo swoje tam na przykład liczby, które kojarzą nam się z tym, że może one nam przyniosą to szczęście. A więc na przykład nie bierzemy czegoś nowego, nie ryzykujemy w nowych kwestiach. Dalej, seniorzy. 5 denarów, karta straty, poczucia straty, jakiegoś osamotnienia, wydatków, zmiany statusu, poszukiwania pieniędzy, poszukiwania miłości, poszukiwania akceptacji. Wszystko to jednak możecie znaleźć, tylko musicie jednak w jakimś sensie też zwrócić się do ogólnie tego, co czy kto jest blisko Was, bowiem piątka denarów wskazuje owszem na osamotnienie, izolację, a z drugiej strony na potencjał, którego nie dostrzegamy po prostu.
No i zdrowie. Władca zdrowie wymagać będzie od Was tutaj kontroli. Być może pójdziecie jednak do lekarza, będziecie musieli iść. No i dostosowanie się do czegoś, kogoś. Karta dyscypliny, wytrwałości, pójścia na dietę na przykład, pójścia na konkretne badania, na jakiś kompromis, gdzie musicie się trzymać właśnie jakichś zasad. Zwróćcie uwagę na kości, stawy, mięśnie, układ tutaj ruchu, stany zapalne możliwe są, no niestety, no i być może będzie trzeba położyć się czasowo do szpitala lub będzie rozmowa na ten temat. Natomiast sama w sobie jest to karta regeneracji siły i wytrwałości, dzięki której te nasze zdrowie jest lepsze. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Hej!